Bo często przedsiębiorca będzie bardzo zainteresowany, żeby sfinansować konkretnie ludzi, którzy mają chęć się kształcić i chcą coś w życiu osiągnąć. A o tym, że warto to robić, to mogę się przekonać na własnym przykładzie, bo ja kończyłem technikum samochodowe w Płocku i później skończyłem studia na Wydziale Samochodów i Maszyn Roboczych, także jestem inżynierem wierzącym, ale trochę mało praktykującym. Teraz pracuję w showbiznesie. Także widzicie, że trzeba się uczyć, bo nigdy nie wiadomo, jaką robotę człowiek dostanie do wykonania. Także jeszcze raz dziękuję organizatorom i zachęcam Państwa do takiego zwracania się nie tylko tutaj oficjalnego, ale także nieoficjalnego, żebyście mogli potem te relacje wykorzystać już w swojej pracy i w swoich działaniach, tak aby edukacja młodych ludzi była ukierunkowana na te umiejętności, które są bardzo praktyczne i bardzo potrzebne. Dziękuję organizatorom i życzę Państwu udanych dyskusji. Dziękuję.